Nowości w Zespole Szkół Technicznych. Trwają przygotowania do rozpoczęcia rozbudowy i modernizacji głównego gmachu siedemdziesiątki, a także do montażu fotowoltaiki. Lada dzień rozpocznie się przesadzanie drzew i krzewów z miejsca, w którym stanie nowa część budynku. Następnie zostanie ogłoszony przetarg na wybór wykonawcy. A to dopiero początek. W planach jest już następna inwestycja.
Pozyskaliśmy kolejne środki unijne na modernizację i rozbudowę szkoły, a przede wszystkim warsztatów. Zdobyliśmy blisko 7,5 miliona złotych z Unii Europejskiej, a całościowy koszt projektu wyniesie blisko 11 milionów złotych. Wkład samorządu to 3,5 miliona złotych.
Za te pieniądze zostaną rozbudowane i wyposażone sale warsztatowe.
Cieszę się, że powstanie nowy budynek spawalni, wyposażony i w pomieszczenia socjalne, ale również i w rekuperację odciągu spalin i w nowoczesne urządzenia spawalnicze łącznie z ramieniem robota spawalniczego.
Modernizację przejdą także pracownia samochodowa oraz stolarnia. W Zespole Szkół Technicznych kształci się ponad 800 uczniów, w tym około 600 w szkołach branżowych pierwszego i drugiego stopnia. Dwa kolejne place zabaw w Płocku przeszły gruntowną modernizację. Tym razem chodzi o miejsca dla najmłodszych na osiedlu Radziwie. Ich odnowienie i urządzenie kosztowało w sumie ponad 1 100 000 złotych. Pierwszy z placów znajduje się na terenie szkoły podstawowej nr 5. Wykonawca ułożył tutaj prawie 300 metrów kwadratowych bezpiecznej poliuretanowej nawierzchni oraz ustawił nowoczesne urządzenia do zabawy. Dzieci mają do dyspozycji m.in. huśtawkę typu hamak, karuzelę, grę swingball i zestaw do wspinania się. Drugi z odnowionych placów znajduje się tuż obok, na terenie sąsiadującego z podstawówką przedszkola nr 13. W tym miejscu także została ułożona bezpieczna nawierzchnia i stanęło wiele nowych urządzeń, m.in. domek wielofunkcyjny, huśtawka wahadłowa, bujaki na sprężynach, karuzela, piaskownica, wóz strażacki i policyjny. Obok przedszkola powstała też ścieżka sensoryczna, która pozwoli na zabawę połączoną z edukacją.
Z okazji otwarcia placu przedszkolaki z trzynastki przygotowały przedstawienie.
Jestem sobie mały miś, miś, znam się dziećmi nie od dziś.